Dzień dobry, Angelika Muchowska, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości z Gminy Dobra. Od dwa tysiące dwudziestego roku na terenie Gminy Dobra obowiązuje tak zwana uchwała krajobrazowa. Określa ona zasady i warunki rozmieszczania obiektów małej architektury, tablic i urządzeń reklamowych oraz ogrodzeń, ich gabarytów oraz rodzajów materiałów budowlanych, z jakich mogą być wykonane.
Obecnie na terenie gminy Dobra prowadzone są kontrole mające na celu weryfikację zgodności z uchwałą krajobrazową. W przypadku stwierdzenia faktu naruszenia uchwały należy dostosować nośniki reklamowe do zasad i warunków określonych w przepisach. Niedostosowanie się będzie skutkować wszczęciem postępowania administracyjnego i w konsekwencji karą pieniężną. Urzędnicy apelują o dostosowanie się do zasad i warunków określonych w uchwale i usunięcia wszystkich banerów reklamowych, tablic reklamowych z ogrodzeń oraz banerów reklamowych z elewacji budynków. W uchwale wskazano także, w jaki sposób przedsiębiorcy mogą informować o prowadzonej działalności w formie na przykład szyldu czy tablicy reklamowej. Treść uchwały dostępna jest na stronie Urzędu Gminy Dobra.
Na początku sierpnia rozpoczną się prace przy modernizacji ulic Zacisznej i Wesołej w Mierzynie. Inwestycje zrealizuje firma Budmar ze Szczecina za kwotę prawie półtora miliona złotych.
Modernizacja ulic Wesołej i Zacisznej w Mierzynie zakłada budowę nowej nawierzchni drogowej wraz z chodnikami i zatokami postojowymi, sieci kanalizacji sanitarnej, deszczowej oraz wykonanie elementów wodociągowych. Inwestycja zakłada też wykonanie zjazdów na posesje mieszkańców. Prace będą prowadzone od skrzyżowań z ulicą Topolową do wzajemnego przecięcia się ulic. Inwestycja powinna być zrealizowana do lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Po uzyskaniu czasowej organizacji ruchu i zatwierdzeniu jej w Starostwie Powiatowym w ciągu następnego tygodnia wykonawca, firma Budmar, rozpocznie prace budowlane już związane z budową drogi Wesoła Zaciszna w Mierzynie. Przypominam, że przedmiotowa inwestycja powinna zostać zrealizowana do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a w całość prac związana z ułożeniem nowej nawierzchni kostki brukowej, jak i regulacją istniejących, istniejącej infrastruktury podziemnej wynosiła będzie milion czterysta dwadzieścia cztery tysiące złotych.
Trwa budowa dróg na osiedlu przy ulicy Sportowej w Dobrej. W pierwszym etapie prowadzone są prace na ulicy Kameliowej.
Inwestycja na osiedlu przy ulicy Sportowej w Dobrej zakłada poprawę bezpieczeństwa oraz komfortu jazdy poprzez budowę sieć dróg z kostki betonowej, budowę wyniesionych skrzyżowań, chodników oraz zjazdów do przyległych posesji. Przebudowane i wyregulowane zostaną studzienki, wpusty kanalizacji deszczowej, sanitarnej, wodociągowej, gazowej, teletechnicznej i telekomunikacyjnej. Nowa nawierzchnia powstanie na ulicach Tulipanowej, Frezjowej, Kameliowej, Konwaliowej i Paproci. W pierwszym etapie wybudowana zostanie ulica Kameliowa. Droga powinna być gotowa do połowy marca przyszłego roku. Inwestycję realizuje firma Tauber Polska z Gryfic, która wyceniła pracę na prawie cztery miliony złotych. Gmina Dobra otrzymała pięć milionów złotych dofinansowania na budowę dróg na osiedlu przy ulicy Sportowej. Dodatkowe środki pozwolą na kontynuację budowy dróg na osiedlu.
Grupa poszukiwawczo-ratownicza O S P Wołczkowo ogłosiła nabór do swojego zespołu. Wystarczy, że masz psa w wieku od dwóch miesięcy do pięciu lat, który uwielbia zabawę z człowiekiem. Chcesz pomagać innym, interesujesz się poszukiwaniem osób zaginionych, masz trochę wolnego czasu i uwielbiasz pracę zespołową.
Każdy kandydat może zgłosić się na nabór po wcześniejszym kontakcie telefonicznym lub e-mailowym i po wypełnieniu ankiety. Kandydat powinien być pełnoletni, zdrowy, w dobrej kondycji fizycznej i psychicznej oraz mieć własny transport. Pies powinien chętnie dążyć do kontaktu z człowiekiem, być zdrowy, chętny do zabawy, niebojaźliwy, nieagresywny, bez lęków względem ludzi. Treningi przewodników psów odbywają się minimum raz w tygodniu w terenie i trwają od dwóch do czterech godzin. Co dwa tygodnie odbywają się też wykłady lub ćwiczenia techniczne z planistyki, nawigacji i obsługi sprzętu.
Pierwszy raz od kilku lat robimy nabór do grupy poszukiwawczo-ratowniczej O S P Wołczkowo. Jest to grupa, której głównym celem jest poszukiwanie ludzi w terenie lub na gruzowiskach. Specjalizujemy się w szkoleniu zarówno ludzi, jak i psów. Naszym celem jest certyfikowanie psów w Państwowej Straży Pożarnej i tylko takie psy mają możliwość brać udziału w czynnych akcjach. Każda osoba, która chciałaby do nas przy-, wstąpić, musi wy-, wypełnić odpowiedni formularz, który znajduje się na naszej stronie internetowej. I nawet jeżeli ktoś nie jest pewien, czy, e, mm, czy dany pies, czy jego pies się nadaje do, do pracy, to nie ma się, nie ma się czym martwić. Można takie zgłoszenie złożyć, można, można do nas przyjść, można z nami porozmawiać. E, my w-, jesteśmy w stanie tak naprawdę ocenić takiego psa, e, sprawdzić jego predyspozycje i powiedzieć, czy, mm, czy pies rokuje tak naprawdę na to, żeby zostać psem poszukiwawczo-ratowniczym. E, tak więc jest to też na pewno ciekawa przygoda, bo można nabyć dużo różnych umiejętności Chociaż jest to też przygoda wymagająca. Wymagająca dużo czasu, dużo pracy, dużo zaangażowania, ale na pewno spłaca się to w stu procentach.
W poniedziałek rozpoczął się trzynasty spływ kajakowy z kołem L Z S Dobra. Kajakarze zwiedzają piękne okolice rzeki Drawy i Drawieńskiego Parku Narodowego.
Trzynasty spływ tegoroczny. Tradycyjnie już, kurczę, wakacje z L Z S-em na całego. Turniej badmintona, siatkówka, yy, trzy, cztery spływy kajakowe, yy, trochę rowerów. No, dzieje się, bardzo dużo się dzieje. Także L Z S-y górą i
To wszystko w naszych wiadomościach. Zapraszamy Państwa serdecznie za tydzień.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.